Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Ostatnio było cały czas o moich ulubionych kosmetykach, o tym, co uwielbiałam w ostatnim roku, więc żeby to troszeczkę, wiecie, wyrównać, yy, będzie film o kosmetykach, które mi się nie sprawdziły, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. Będzie i kolorówka, i pielęgnacja. Więc co, zacznijmy może najpierw od kolorówki, bo mam tutaj najbliżej dwa, dwie formuły cieni, z którymi się bardzo nie polubiłam. Pierwsza bardzo droga i to jest Make Up Forever i to jest, to są cienie, które kupiłam do filmu, gdzie testowałam najlepsze kosmetyki według Allure w tamtym roku, więc no mam je już przez rok i muszę Wam powiedzieć, że o ile te cienie matowe są bardzo takie silikonowe, o tyle te cienie metaliczne są bardzo, bardzo słabe. Weźmy też pod uwagę fakt, że to są bardzo drogie cienie. Nie pamiętam już, ile one kosztują w Polsce, ale bo ja je kupowałam w Stanach. No ale w ogóle zobaczcie też, jak bardzo słabo się swatchują i one też mają taką bardzo słabą pigmentację. Szczególnie tutaj ten fiolet, fiolety mają to do siebie, że one dosyć ciężko się, w ogóle ciężko zrobić dobry fiolet. I on po pierwsze i ma słaby pigment i on rozcierając się po prostu robi bardzo duże plamy i nie jesteście w stanie uzyskać takiego mocnego pigmentu na oczach. Ten metaliczny cień jest po prostu takim zwykłym cieniem metalicznym i tu może nie chodzi mi o to, że te cienie są tragicznej jakości, chociaż nie jestem z nich zadowolona, ale przede wszystkim mi chodzi tutaj o stosunek jakości do ceny, dlatego że mamy bardzo dużo świetnych, jakościowo tanich cieni, więc nie widzę jakiegokolwiek powodu, dla którego miałabym wybrać cienie Make Up Forever ponad y, chociażby Glam Shop, My Secret, Sensique. To są cienie, które naprawdę są tanie, a są dużo, dużo lepsze od tych, więc tutaj zdecydowanie jestem na nie, nie jestem zadowolona i z matów, i z tych cieni e, świecących. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o cienie, która nie sprawdziła mi się w ostatnim roku, to są cienie z Pierre René, szczególnie takie odcienie metaliczne i jaśniejsze, dlatego że one niestety wyglądają jak taka metaliczna kreda. One są strasznie suche. Mam nadzieję, że jesteście w stanie to zobaczyć. Bardzo mocno się osypują i kiedy nakładacie na rękę, to niestety, na rękę czy na oczy, obojętnie, to one niestety wyglądają właśnie po prostu jak taka zbrylona kreda. I o ile inne cienie z Pierre René są lepsze, bo na przykład tutaj mam odcień Jeans numer sześćdziesiąt, to już jest, powiedziałabym, dalej podobna jakość, bo one znowu są bardzo mocno napigmentowane i też swatchują się jak Taka kreda, to już kiedy zaczynacie rozcierać, on zaczyna też trochę pod wpływem ciepła roztapiać się i to wygląda lepiej. Tak te bardzo jasne odcienie niestety e, nie zmieniają swojej struktury, są bardzo mocno takie kulkowe, kredowate. Czuć, że w ogóle bardzo w nich jest takiego dużo oleju, ale takiego tępego. No bardzo się z nimi nie polubiłam. Robiłam osobny film właśnie o całej marce Pierre René i tam już Wam mówiłam, że nie są to kosmetyki, które y, są warte uwagi. Nie wiem, jak jest teraz, czy przez rok coś się zmieniło, jeżeli tak, to dawajcie znać, ale ja osobiście do tych cieni na pewno nie będę wracać, bo tak jak już Wam mówiłam, jest bardzo dużo innych marek z cieniami, które po prostu robią to dużo, dużo lepiej. Jeżeli chodzi o tusze, to mam w sumie Wam do, do pokazania dwa tusze, które tak najbardziej mi się nie spodobały w ostatnim roku. I to też będzie tusz z Pierre René, ale chyba już go wywaliłam, bo go nigdzie nie mogłam znaleźć, ale też mi się nie spodobał. Ale tusz z Affect, niestety, Exciting Lashes Mascara Volume. To jest fajny tusz tylko dla osób, które najpierw używają takich konkretnych, fajnych tuszy, które zrobi Wam świetny efekt, a później potrzebują czegoś, co rozdzieli je. To wtedy tak, bo tutaj macie taką silikonową szczoteczkę, o teraz z tej strony muszę pokazać. Silikonową szczoteczkę i ona faktycznie bardzo dobrze rozdziela rzęsy, ale efekt jest praktycznie, że zerowy. Bardzo delikatnie je wydłuża, przy czym w ogóle ich nie pogrubia i one wyglądają po prostu jak takie mini pajęcze nóżki. Nie są posklejane, ale przez to, że właśnie tak mocno je rozdziela, to to wygląda aż źle, więc tej maskary używam czasami w momencie, kiedy za dużo nałożyłam tuszu i muszę jakoś te rzęsy porozdzielać, ale na pewno nie wróciłabym do niej i niestety się z nią jakoś mocno nie polubiłam. A druga maskara, która już daje dużo lepszy efekt, ale niestety u mnie się strasznie osypuje. Jestem bardzo zawiedziona, dlatego że on jest dosyć często polecany właśnie na amerykańskim YouTubie i to jest Essence Volume Stylist osiemnaście godzin Lash Extension Mascara. I właśnie znowu zaczęłam ostatnio go używać i codziennie Alan mi mówił, co ty masz takie osypane rzęsy pod y, oczami? I ja tak sobie, no rzęsy pod oczami, no, że ja mam osypany tusz pod oczami. I ja za każdym razem patrzę się, kurczę, o co chodzi? I używałam Too Faced Better Than Sex z tym. Później znowu wróciłam do ostatniego combo, czyli Too Faced Better Than Sex i Eveline Volume Celebrities i już to się nie działo. Więc niestety ta maskara dosyć mocno się osypuje i pod koniec dnia już w ogóle praktycznie nie ma jej na rzęsach, więc to jest coś, um, przed czym chciałam Was ustrzec, bo może u Was będzie się sprawdzała, zresztą jak wiecie, to, że u mnie te kosmetyki się nie sprawdziły, nie znaczy, że u Was się nie sprawdzą, ale to daje takie, wiecie, światełko z tyłu, że a może jednak lepiej albo coś innego przetestować, albo uważać na to, o czym ja Wam powiem. E, więc no tutaj zdecydowanie nie. Ja też, kiedy pokazuję Wam te kosmetyki, to większość po prostu już poleci do śmieci, bo ani, no nawet nie będę nikomu oddawać, skoro u mnie się one nie sprawdziły. Tutaj chcę Wam powiedzieć o kredce z Fenty i może nie pod tym kątem, że to jest tragiczny kosmetyk, tylko pod tym kątem, że Nie jest wart swojej ceny. Może tak. To jest Fenty Beauty i to jest po prostu kredka do brwi. Ja w ogóle powiem Wam szczerze, że ja mam problem, żeby wydać więcej pieniędzy na produkty do brwi, dlatego że mam tańsze, genialnej jakości i nie widzę jakiegokolwiek sensu wydawania więcej pieniędzy na przykład na tą kredkę z Fenty, bo ona wygląda identycznie co kredka z Golden Rose. Ona wygląda identycznie co ta kredka z Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner. Ma dokładnie takie samo, ym, taką samą końcówkę. No jedyna różnica jest taka, że tutaj w Fenty macie całkowicie inny grzebyczek, który moim zdaniem wcale nie jest y, jakiś genialny, bo tu mamy taką bardziej szczotkę niż grzebyczek. Y, I niektórzy uwielbiają te szczotki, ja akurat nie jestem do niej przekonana, y, więc nie jest to produkt zły, tylko po prostu uważam, że nie ma sensu przepłacać, skoro jakościowo jest identyczna jak ta z Golden Rose. Z kolorówki mam już trzy ostatnie rzeczy i tutaj teraz Was zdziwię, dlatego że ten produkt pojawił się w wielu ulubieńcach innych osób. Jest to korektor z L'Oreala Infallible More Than Concealer i on się u mnie pojawia z tego względu, że dla mnie on jest tak suchy pod oczami, że naprawdę nie wiem, w jaki sposób inne dziewczyny są w stanie go używać, nawet biorąc pod uwagę fakt, że ja go nakładam dużo mniej niż właśnie inni. Dla mnie on jest za suchy, wygląda za sucho pod oczami, faktycznie krycie jest duże, ale jest dużo, jest to najgorszy korektor, jaki, jakiego testowałam w ogóle w tamtym roku pod względem tego, jak źle właśnie wyglądał pod oczami. Ale znowu znalazłam dla niego inne zastosowanie, bo używam go jako korektor na niedoskonałości. I wtedy on się sprawdza ok, ale niestety pod oczami wygląda tragicznie, jakby miała skórę dwadzieścia lat starszą, nawet trzydzieści albo i czterdzieści. Więc jeżeli macie bardzo suche okolice pod oczami, to raczej zastanowiłabym się i wzięła pod uwagę inne korektory, jak chociażby ten korektor z Bourjois, czy korektor z Miss Sporty, który jest mega taniutki, a też dużo lepiej wygląda pod oczami. A jeżeli chcecie wydać troszeczkę więcej pieniędzy, to zdecydowanie powiedziałabym, że Laura Mercier Flawless Fusion to jest korektor, który mam dzisiaj pod oczami. No jest po prostu genialny i go uwielbiam i daje ten efekt nawilżenia, a niestety ten korektor z L'Oreala jedyne co robi oprócz krycia to bardzo mocno przesusza. Najnowsza porażka to jest podkład z Shiseido. On nazywa się Synchro Skin Self Refreshing Foundation. Jest o nim osobny film, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to tutaj Was odeślę. Poza tym, że jest to podkład, który najbardziej mnie zapchał ze wszystkich podkładów, jakie używałam w tamtym roku, to jeżeli nie użyjecie konkretnej bazy, on będzie wyglądał bardzo źle, szczególnie właśnie w okolicach ust. Bardzo się waży, wygląda sucho na skórze i nie utrzymuje się cały dzień, więc tak w skrócie, jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, bo wiem, że najmniej osób ogląda właśnie filmy z recenzjami podkładów, a zastanawialiście się nad nim, no to może jednak warto go zobaczyć, bo Szkoda wydać dwieście dwadzieścia pięć złotych i być zawiedzionym tak jak ja. I ostatnią rzecz, może nie kolorówka, ale też do makijażu, to jest gąbka i to jest znowu gąbka z Pierre René, najbardziej twarda gąbka, jaką miałam w życiu. Ona praktycznie w ogóle, zobaczcie, żebym ja ją zgniotła, to naprawdę muszę użyć bardzo dużo siły, e, przez co kiedy nakładacie podkład czy korektor czy cokolwiek, on nie chce się utrzymywać na skórze i on w żaden to sposób nie chce jakby w tą skórę wejść, przez co wygląda dużo gorzej niż gdybyście nałożyli chociażby pędzlem czy nawet palcami. E, więc tutaj znowu chciałam Was przestrzec, e, bo w sumie nigdy nie słyszałam, żeby ktokolwiek o niej mówił, a jeżeli wiecie, będziecie w H B i będziecie się zastanawiać, jaką tutaj gąbkę kupić, to od razu mówię, na pewno nie tą z Pierre René, bo jest tak twarda, że nie jestem w stanie powiedzieć, kto byłby z niej zadowolony. Wiecie, wiecie, do czego moglibyście jej użyć? Do bakingu. Jeżeli faktycznie robicie baking, no to ta gąbka nie musi być aż taka miękka, ale do nakładania podkładu korektora czy produktów płynnych zdecydowanie nie. I w sumie ostatnia rzecz, myślałam, że to już jest pielęgnacja, ale jednak jeszcze nie. Baza pod makijaż z Becca Skin Love Brighten and Blur Primer, czyli to jest po prostu baza, która ma rozświetlać i e, minimalizować widoczność porów. Nie robi kompletnie nic. Kompletnie nic. Nałożycie ją na twarz i nie widzicie żadnego efektu, e, więc rozświetlenia tutaj jest e, nic, nawet nie tyle, co kot napłakał, kompletnie, no po prostu nie robi nic. Jeżeli chodzi o to wygładzenie skóry, to może jakieś tam minimalne, ale to już dużo lepiej wygładza mój filtr przeciwsłoneczny z S V R i to jest kolejny produkt, do którego bym w ogóle na pewno nie wróciła, e, i gdybym wiedziała, jak on się sprawdza, to no nawet bym na niego nie spojrzała w drogerii. W Sephorze. To jest drogeria. Perfumerii. Teraz pielęgnacja, pierwszy produkt, zaczynamy od takich rzeczy bardziej drogeryjnych, to jest maska Night Reaper Lip Mask z A A. Ja zawsze kiedy widzę lip mask, y, albo cokolwiek do ust, co w nazwie sugeruje, że będzie takim konkretnym, mocnym czymś nawilżającym, to no nie mogę się oprzeć. Bardzo żałuję, że nie było testera, dlatego że to jest, słuchajcie, widzicie? To jest po prostu krem. To jest krem. I on wchłania się dosłownie w sekundę. Nie pozostawia żadnej takiej chociażby lekko tłustej warstwy, tym bardziej, że to ma być lip mask. No to w żaden sposób nie jest lip mask. Dla mnie to jest jedna z gorszych rzeczy, jakie właśnie testowałam i które kupiłam. Całe szczęście nie było to aż tak drogie, ale jeżeli szukacie właśnie czegoś do y, ust, no to na pewno nie to, trzymajcie się od tego z daleka, bo jest beznadziejne. Kolejna taka tańsza rzecz, która mi się niestety nie sprawdziła i tutaj bardzo y, ubolewam, dlatego że dla wielu osób jest to coś fajnego i to jest Biolaven żel myjący do twarzy, czyli produkt naturalny, dostępny stacjonarnie, ale niestety mam tak ściągniętą skórę po tym żelu, że Dawno już takiej nie miałam i to po prostu, wiecie, myję twarz, zmywam i mam tak skrzeczącą skórę. I pamiętajcie, jeżeli właśnie używacie żeli i macie taką skrzeczącą skórę, to oznacza, że właśnie ścieracie jakiekolwiek zabezpieczenie, jakie macie na skórze, przez co w dalszej perspektywie ta skóra będzie bardziej podrażniona, bardziej zaczerwieniona, będziecie mieć jeszcze więcej problemów ze skórą niż macie teraz, bo zapewne jeżeli lubicie taki efekt, to macie cerę tłustą. Nie, pamiętajcie, że jeżeli macie cerę tłustą, chcecie ją nawilżać i nie chcecie uzyskiwać takiego oczyszczenia, jaki daje właśnie ten żel. I znowu muszę Wam powiedzieć, że nie każdy ma taki efekt, ale na przykład dałam też Alanowi, który ma całkowicie inną skórę niż ja, bo powiedziałam, weź spróbuj, no bo jak nie, to ja wywalam to do śmieci. I Alan spróbował i mam, on ma raczej taką tłustą cerę skłonną do wyprysków i u niego też y, zadziałał tak samo, czyli miał ściągniętą skórę i miał tą skrzeczącą, więc ja jestem bardzo zaskoczona, że aż tak źle mi się e, ten żel sprawdził. No, użyłam go dosłownie trzy razy i więcej nie mam zamiaru, bo nie chcę niszczyć swojej skóry e, i tak chciałam Wam tylko właśnie powiedzieć, że jak coś, to uważajcie na niego, no bo może coś takiego właśnie robić. Dalej mamy coś z Tołpy. Jak wiecie, uwielbiam z Tołpy żel do mycia twarzy. Au! Ale mocno sobie przewaliłam. Wracamy. Jak wiecie, uwielbiam bardzo mocno żel do mycia twarzy z Tołpy, uwielbiam peeling trzy enzymy, bardzo lubię też taką czarną maskę oczyszczającą. No i jak zobaczyłam, że jest seria Hydrative i to jest nawilżający krem maska odprężający, krem maska, dobra, odprężający do skóry wrażliwej, alergicznej, odwodnionej i podrażnionej, no to nie mogłam się oprzeć. I teraz na samym początku to, to po prostu śmierdzi zepsutym kosmetykiem. Ja nie wiem, czy takie założenia miała Tołpa produkując ten produkt, ale no pachnie tak, jakbyście nakładały już po prostu przeterminowany kosmetyk. No ale dobra, przeżyłam. Nałożyłam go na twarz i kompletnie zero jakiegokolwiek nawilżenia. Obudziłam się rano z jeszcze bardziej suchą skórą niż kładłam się spać i noc jest rewelacyjnym momentem, żeby nawilżyć i odżywić swoją skórę. I ja się obudziłam i moja skóra wołała o nawilżenie. E, używałam parę razy, zresztą jak widzicie, no lekkie zużycie jest, ale za każdym razem było to samo, próbowałam z czymś mocniej nawilżającym, takim serum, no ale to nie o to chodzi, to ma być maska właśnie, która ma nawilżać, a nie przesuszać skórę, więc niestety nie jestem z tego zadowolona, więcej tego nie użyję i więcej na pewno tego nie kupię. E, I ostatnia taka tańsza rzecz to jest produkt z Miya Illuminating Cream with Vitamin Secret Glow i myślałam, że to będzie fajny właśnie taki krem nawilżający pod makijaż, ale niestety to jest krem, który ma po prostu w sobie brokat i sama um, konsystencja jest ok, faktycznie um, jest to takie odrobinkę silikonowe, więc pod makijażem będzie powinno wyglądać fajnie, ale niestety no, kiedy nałożyłam to na twarz, miałam na niej brokat, więc to nie jest coś, Czym jestem zainteresowana, jeżeli chcę mieć większe rozświetlenie, no to wtedy po prostu albo użyję bazy rozświetlającej, albo po prostu rozświetlacz płynny czy w pudrze. Ale to niestety no, nie sprawdziło się u mnie, nie nawilża też aż na tyle, żebym chciała dalej tego używać, więc to jest kolejny produkt, z którego nie jestem zadowolona. I teraz zostały mi trzy droższe rzeczy. Jedna rzecz, która zniszczyła mi cerę i dwie, które... Nie, nie ma tragedii, więc zacznijmy najpierw od tego naj, no, najgorszego produktu. I to jest marka Glam Glow. Niestety nic, co używałam z marki Glam Glow, się u mnie nie sprawdziło. To, że oni mają słabe składy, no to już chyba wszyscy wiemy, ale kurczę, to jest ym, krem na noc i tutaj mamy, czekajcie, co tu było napisane? Tu chyba są jakieś kwasy, jeżeli dobrze pamiętam. Y, I użyłam tego parę razy. Wygląda to tak. I niestety ten krem mnie wysypał dosyć konkretnie i to nie jest, to nie był taki wysyp, że czułam, że moja skóra się oczyszcza, czy że no dobra, to kwasy, to powinno mnie wysypać, nie. Kiedy odstawiłam, automatycznie skóra mi się poprawiła, więc tutaj też radziłabym uważać na ten produkt. Nie używałam też go codziennie, więc on nie miał prawa mnie wysypać pod kątem tego, że za dużo i za często i po prostu moja skóra jest podrażniona, bo spokojnie podchodziłam, tak zresztą pamiętajcie, że do kwasów, do retinolu, do witaminy C wszystko spokojnie, powoli. No i nie, no niestety nie podeszło mi, zresztą ja jednak jeżeli chodzi o krem na noc wolę coś takiego typowo odżywczego, regenerującego, a bardziej właśnie sera to są takie bardziej aktywne składniki, więc tutaj niestety jestem na nie. I dwa ostatnie produkty, które są bardzo popularne, Fresh Soy Face Cleanser. I teraz jeżeli chodzi o działanie, jestem z niego bardzo zadowolona, ale zapach jest po prostu nie do przejścia. Więc jeżeli, ja już Wam o tym parę razy mówiłam, więc tak szybko tylko. Jeżeli chcecie go kupić, to najlepiej podejdźcie sobie do Sephory i powąchajcie, czy Wam nie przeszkadza, bo to po prostu pachnie zgniłym ogórkiem. I dam radę. Przejdę przez całe opakowanie, ale to jest właśnie znowu produkt, którego nie kupię ponownie. Przez to, jak on źle pachnie, zdecydowanie wolę Resibo i ten żel myjący z brzoskwinią, chyba tak? A to niestety no zużyję i do tego nie wrócę. Ostatni już produkt to jest Summer Fridays Jet Lag Mask i pomyślałam, że o niej powiem dlatego, że niedawno Summer Fridays weszło właśnie do polskiej Sephory i są tam już różne produkty, bo mamy i ten krem, i jest taki peeling maska, to w sumie też jest maska i ona może być stosowana na wiele różnych sposobów, jako maska, jako krem pod makijaż, jako krem pod oczy albo jako po prostu krem na noc. I używałam tego jako maski, nie widziałam żadnych efektów, żadnego zwiększonego nawilżenia skóry, odżywienia, czy nie wiem, tego, że skóra jest bardziej taka, wiecie, plump. Aż się oplułam znowu.
Nie, kompletnie nie, więc pomyślałam, że dobra, będę używać na noc. I też nie jest to na tyle nawilżający produkt, przynajmniej do cery suchej na policzkach, żebym była z niego zadowolona i chciała ją kupować ponownie. Ona, już ją mam też trochę dłużej, więc już po prostu nie będę jej używała i ją wyrzucę, ze względu na to, że no ma więcej niż rok. Um, bardzo żałuję, bo to jest marka, która mocno przemawia do mnie e, graficznie i ogólnie marketingowo, ale niestety przez to, że zawiodłam się tak mocno na tym produkcie, to nie mam ochoty testować już tych kolejnych. Jeżeli Wy używaliście, to dajcie znać, co o tym myślicie. Jeżeli używaliście tej maski, to też piszcie, co sądzicie, bo mam na przykład maskę, którą ostatnio, ostatnio, no w sumie już używam dwa miesiące, która po prostu, wiecie, nakładacie ją na twarz, budzicie się rano i jest pfff. Budzicie się rano i tak ok, więc yy, nie. I to już są wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać w tym filmie. Dawajcie znać, czy coś z tego mieliście. Jeżeli tak, to czy u Was się one sprawdziły, czy macie takie samo zdanie jak ja, koniecznie dajcie znać, yy, bo chcę po prostu poznać opinię, czy to tylko moja twarz się nie lubi z tymi rzeczami, czy Wasze też. Yy, I możecie też napisać jakiś produkt, który Wam nie podszedł w tym roku. Yy, a teraz kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podoba moja wiosenna aranżacja tła. Już nie ma choinki. No ale to tyle było, co chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję, do zobaczenia. Pa!